W sobotę wsiedliśmy w auto i musieliśmy pojechać do najlepszej piekarni, jaką znamy w Rudzie Śląskiej, Śląska Pajda. Zobaczcie, jakie są kolejki. Od razu łapcie też godzinę otwarcia. Jeszcze tylko chwila czekania i już zamawiamy. Wypieki w Śląskiej Pajdzie zmieniają się z dnia na dzień, także śledźcie ich social media, by być na bieżąco. O, i dostrzegliśmy jagodzianki, jadą z nami. Lokalny akcent musi być. Cała siata jedzie z nami, mamy tydzień z głowy, te chleby nawet po zamrożeniu i odmrożeniu są super. A to nasz ukochany chleb tylko w sobotę, węgielek. Węgielek jest z chili i z serem pleśniowym w środku, jest obłędny. No i jagodzianki też oczywiście okazały się sztosowe. Pycha. Wpadajcie do Śląskiej Pajdy, dla nas numer 1.